Atmosfera świąt trwa tutaj na naszym katowickim rynku. Ja się bardzo cieszę, że organizujemy to w tym roku wespół z panem marszałkiem Jakubem Chełstowskim, czyli z województwem i właściwie to jest taki jarmark wojewódzki. Zapraszamy wszystkich z całego naszego regionu, niech przyjadą, niech zobaczą, niech skosztują trochę tych wspaniałych świąt katowickich. No a choinka rzeczywiście dzisiaj inauguracja iluminacji świetlnej, którą przygotował Tauron. Natomiast odpaliliśmy choinkę, mówiąc kolokwialnie, z naszymi mieszkańcami, przede wszystkim z dziećmi, którzy tutaj przybyli na katowicki rynek. No i oczywiście na wszystkich tutaj czeka moc różnych atrakcji i dla tych dużych, i dla tych średnich, i dla tych najmniejszych.
Jest, udało się. Udało się.
Miasto Katowice robiło to wcześniej, myśmy się dołączyli. Jak widać, fajnie się udało, jakby to powiedzieć, zwiększyć poziom atrakcji, organizacji, mnie to bardzo cieszy. No i nic, zapraszamy gorąco, bo naprawdę jest fajny czas, lekki mrozik. To zachęcam do takich wizyt. Myślę, że te najbliższe dni rozświetlone Katowice przyciągną.
Jesteśmy na jarmarku kolejny raz, ale w tym roku pierwszy raz wjeżdżaliśmy na młynie do góry. No i atrakcja duża, więc uważam, że super.
No mi też się bardzo podoba.
Super.
Dużo więcej jest tych straganów i w ogóle bardzo fajnie. Wszystkim mówimy, proszę pana, że bo my często jeździmy tutaj, więc każdemu polecamy to tutaj.
Corocznie wspaniała atmosfera, można napić się grzanego winka. Pogoda może nie dopisuje, no ale w końcu mamy zimę, to znaczy prawie. Klimat jak najbardziej świąteczny, także no ja polecam każdemu, kto mieszka na Śląsku i nie tylko, bo okazuje się, że tutaj właściwie to większość ludzi jest obcojęzycznych, prawdopodobnie z Anglii. Także polecam wszystkim na całą Europę. Jarmark w Katowicach świąteczny jak najbardziej. Jeden z lepszych.